Mam spaghetti.
Hej, hej, z tej strony mister Blaszka, witam was na kolejnym odcinku z Among Usa i dzisiaj, jak zawsze, od samego początku robimy sobie kluczyki. Dobra, chyba dzisiaj, dzisiaj nie jest mój dzień. Dzisiaj nie jest mój dzień, moi drodzy. Wiecie czemu nie jest mój dzień? Czuję to w kościach. Ale tak, nie przejmujemy się tym oczywiście. I co tu mamy? Upload. Nie wiem, jakby ostatnio myślałem sobie nad odcinkami i czasem, wiecie, jakby jak nie nagrywam, czasem dzieją się takie akcje, takie soczyste akcje. Ja, ja czasem po prostu zapominam wam tego nagrywać i mi jest źle wtedy z tym, dlatego staram się... O.
Tak właśnie myślałem. Czyli jest dokładnie ta sama taktyka, co ja robiłem w ostatniej rundzie. Czyli Wszyscy pobiegli na prawo, siema.
Dzień dobry.
Elo. Ty, ja Zachę dosłownie widziałem z pięć sekund przed reportem, jak stał przy wejściu tam na prawą stronę, tam Medbaye i T P.
Hej, Czyli to w Medbayu była, był
Nie, nie, przed, no przed, chyba, nie?
nie, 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 już, już mówię, już wam mówię.
Przed Medbayem, ja też miałem reporta.
Mhm.
Zrobiłem mhm. sobie przez to takie przeprowadzanie kółek, kwadracika do prądu. Pobiegłem na prawo do Medbaya na misję i zobaczyłem Zachę. Potem zgasło światło, więc poszedłem od razu naprawiać światło, żeby nie zginąć jak w poprzedniej rundzie, bo od razu tak zginąłem i Zaha już nie żył. Ewrona niestety nie widziałem. Ty, Ewron, mówiłeś, tak, że Zachę widziałeś?
To ja może coś
no, no, no.
Ja ciebie nie widziałem po drodze, więc tylko tyle wiem.
dodać. To ja mogę coś dodać, jeżeli zainteresowani jesteście. W momencie, kiedy byliśmy wszyscy na statku, ja specjalnie czekałem, bo widziałem, że wpatka siedzi długo przy kluczyku i ostatnimi czterema osobami, które wyszły ze statku, byłem ja, wpatka, diabeu i Zaha. Ja poszedłem na dół tankować paliwo, znaczy pobierać paliwo, a oni we trójkę poszli w prawo.
tak, ale trup był przed wejściem, bo ja znalazłem trupa, ale się zacząłem rozglądać
Powiem tak, ee...
no tak, no, we,
dookoła.
Chciałbym, Dzunior, to znegować niestety, ponieważ ja z Zachą pierwszy wychodziłem z statku. i...
Ale Zacha się cofnął do statku.
Ja nie robiłam wcale jakoś długo tego kluczyka, to się wkłada
diabeł...
no, wychodziłaś jako ostatnia.
i przekręca, to
Diabeł, chciałbym tylko znegować to, to, to co powiedziałeś, że zobaczyłeś trupa i się rozglądałeś, bo ja też chciałem się rozejrzeć, a było światło zgaszone, a tylko nogi swoje widziałem, więc nie wiem jak...
no. Eee, znaczy to było na tej zasadzie, że mi się pokazał report i poszedłem trochę w górę i ty go zaraz po sekundzie zgłosiłeś, więc nie zdążyłem się za bardzo rozejrzeć. Ale widziałem reporta zaraz przed wejściem i zacząłem iść w górę.
Więc nie, nie musicie mi wierzyć, ale jak dla mnie
Może to być...
Osoba, która zamordowała Zachę, jest totalnym degeneratem, bo jak można zabijać tyle razy Zachę jako pierwszego?
Ale to jest
Jest tragedia.
Poproszę o Proszę od czterdziestej siódmej sekundy do czterdziestej piątej ciszę dla Zachy.
to samo robi tutaj. Oj.
Panowie, chory jest.
Dobra, diabeł, nie szanujesz jego pamięci, spoko.
Ej, ale czy Zaha nie był wczoraj czy przedwczoraj maltretowany i zawsze umierał?
Był.
Był.
Ale na tej, na tej mapie zawsze jest dokładnie to samo. Zawsze przy tej, przy tej dziurze jest trup.
Ale Jak ja byłem killerem, to ja już zawsze mówiłem, on po prostu wybiega z tego spawn pointu i leci sam gdzieś, a potem umieram.
Ale on nie leciał sam, właśnie tam
Ale on się do...
No właśnie on teraz, teraz akurat tak nie było.
ludzi szło,
I on tylko z wpadką i z diabełu poszedł w prawo, więc to jest duża szansa, że to jest jedno z nich dwojga.
okay. Okej.
Albo
okay.
Nie,
okay.
Albo oni
Ja byłam z Jaworem.
Wiesz, je, złap...
Tak, dwie kosy mu w dupę wsadziliśmy.
Diabeł złapał za lewe ramię, wpatka za prawe i rozerwali go na pół.
Podwójny kilek.
Dobra, czyli nie wiadomo. Dobra. O mój Boże, co ja robię w dzisiejszej gierce? Za pierwszym razem kartę. W ogóle nie mam zadań w ogóle żadnym w laboratorium, ale pewnie mam... O Jezu, słupek. Dobra, tu skupienie. Dobra. Pięknie, mam tylko jedno zadanie, dobra. I tutaj chyba po kolei po prostu będziemy tutaj szli. Tutaj mają weaponsy. Postrzelajmy sobie. Dobra, weaponsy zrobione. E, teraz co mamy w komunikacji? Upload? Upload, dobra. Czyli tutaj sobie chillujemy. Nie wiem, jakby zadania się powtarzają, ale scenariusz gry nigdy się nie, e, nie powtarza. Zawsze jest inaczej, zawsze są w innym miejscu zabójstwo, nigdy nie ma tej samej e, gry, co nie? Dobra. E, tutaj mamy śmieci. Kurde, w ogóle zapomniałem, o czym wam mówiłem w pierwszej... E, Junior, powiem tak, biegłem w tym samym momencie.
No. Wiesz co, ja widziałem, że mniej więcej wbiegałeś od dołu w tym samym prawdopodobnym momencie, co ja wbiegałem od góry, także wątpię, żeby to był któryś, któryś z nas.
To ja mam do powiedzenia rzecz?
Także ja cię nie oskarżam, od razu mówię, bo wydaje mi się, że wbiegałeś od dołu.
To tak, e, za, zanim tego, to...
spoko.
Bo nie mam nic do powiedzenia.
Chciałbym, zanim powiem, gdzie jest ciało, chciałbym dowiedzieć się, kto w jakim miejscu jest aktualnie.
To nie ja, Mandzio i Diabeł. Byliśmy w, na dole tam po prawej.
Fakty. I tyle.
Bo no, i trzymaliśmy
Nie ma nic więcej do podania.
Ja na kamerach byłem. Ja właśnie na kamery wchodziłem.
Ja widziałem Jawora, jak robił misję, wydawało się to legit.
Też nie było.
Nexe widziałem, jak przebiegł koło misji właśnie tam, gdzie robiliśmy z Jaworem.
No ja tam z Jaworem biegałem.
ale tak, na szybko przebiegł.
Ja światło włączałem.
I teraz jak Ewron włączył światło i się od razu zapaliło, minąłem Jawora, szedłem na dół tą dźwignię przełączyć i się report zgłosił. Więc nie wiem, gdzie.
Dobra, ciało było w lewym dolnym rogu przy tych korkociągach.
Mm, a tam nie ma wenta przez przypadek?
Nie, went jest dopiero O dwa. O dwa jest dopiero went, więc...
Nie, bo dwa tylko na drzewku. Pierwsze.
No bo ja byłem na drzewku, bo szedłem na drzewko, jak wyszedłem z drzewka, to ciebie spotkałem. A wcześniej widziałem Ewrona w elektryku, no ale no to jeżeli nie ma tam połączenia bezpośrednio z tego pomieszczenia, no to nie, to by nie przeskoczył na górę.
Albo, nie wiem, a skąd Junior szedłeś? Od góry?
Ja, sz- ja szedłem od góry, tak, bo ja byłem u góry.
I nie mijałeś nikogo.
Tylko Ewrona, ale to spotkałem go w elektryku, jak naprawiał elektryka. Doszedłem w ostatnim momencie, jak właśnie...
No Ewron już drugi raz światło naprawiał, więc się, Że...
Powiem tak.
Elektryk normalnie tak o.
Powiem tak, jest możliwość, że po prostu morderca wskoczył w O dwa do Wenta i po prostu mógł przeskoczyć, bo jak tutaj wenty są bardzo dobrze połączone.
To, a to, to kto nie był widziany w tej rundzie, powiedzmy pod koniec?
Diabeł?
Mandzio, widziałem.
Diabeł,
Tak.
Aha, diabeł, dobra, okay.
Mandzio i Diabeł y, są czyści.
Dobra, czyli tak.
Mandzio był chyba na Vitalsach.
Nexe, Mandzio i Diabeł. Y, Ja widziałem Ewrona i Blaszkę, Blaszka mnie. Kto widział Jawora?
Panowie, panowie tak naprawdę jedyna osoba,
Ja
Chyba, że to był self-report.
która jest... Jedyna osoba, która jest tak na sto procent bezpieczna, że nie jest ani jednym, ani drugim zabójcą, to jest Nexe, bo miał milion okazji, żeby mnie zabić, jak światła były wyłączone w specimenie.
Ale też mi się wydaje, że Ewron, bo dwa razy naprawiał światła, impostorzy raczej nie naprawiają dwa razy z rzędu światła.
Zazwyczaj to właśnie impostorzy naprawiają, więc to żaden tego, ale prawdopodobnie jest niewinny.
Aha, no
No ja byłem przy kamerach, no to sobie poszedłem naprawić, no. Sorry.
Czy ja widziałem paczolka po prawej?
A kiedy byłeś przy Ewron, kiedy byłeś przy kamerach?
Znaczy, powiem tak. Powiem, kamerach? No nie wiem, tak z dwadzieścia sekund.
Ja, a kogo widziałeś na kamerach, jak byłeś na kamerach?
Ja dopiero Ja dopiero wchodziłem i odpalałem kamery i nagle był report.
Jak dotarłeś
tak, są, są dwa fragi tak naprawdę, to nie ma na razie spiny.
Dobra, nie ekscytujcie się tak, bo zaraz zagłosujecie w ostatnią sekundę.
Dobra.
Od prawej przyszedłem.
Skip, skip.
Ja, ja nie lubię, jak ktoś zaczyna w piętnastej sekundzie i sobie przypomina jakiś ważny fakt i zaczyna się ekscytować od razu.
Jeżeli ewron przyszedłeś od prawej, ja szedłem od domu, to jak się Jawor znalazł na kamerach?
Co? Ja powiedziałem o Mandziu.
Z Medbaya szedłem do
Przyleciał, przeteleportował się, no nie w ostatnich piętnastu.
On wentem wskoczył, wentem wskoczył.
Wentami.
No tylko zadaję takie proste pytanie, no.
Boże, czy z nami nie gra kloców przypadkiem? Co to za dźwięk był?
Dobra, moi drodzy, mm, mamy tutaj kilka zadań w tym. Nie wiem kompletnie, kto mógł być to. Nie wiem. Ja zapomniałem się spytać w ogóle Juniora, kto, kto go w ogóle mijał. Dobra, ja tutaj sobie z Nexa jako, jako przyjaciele będziemy po prostu sobie, e, nie wiem, kręcili. Co ja mam jeszcze? O dwa tutaj mam i tutaj, dobra, butle. Co nie działa? Taski, dobra, tasków nie przejmujemy się, co nie działają. Taski mam w ogóle wyłączone, bo tak naprawdę nie potrzebuję. Dobra, ale mogę nie udawać. Dobra. Tak, zrobiony. A, światło nie...
No właśnie, patrzyłem Witalsy i zacząłem.
E, Jawor nie żyje. I Paczol.
Mhm.
E, znalazłem...
No to teraz trzeba, musimy kogoś wydupić tak naprawdę.
No.
Tam. E, znalazłem ciało w O dwa. Wcześniej był ze mną Nexe, mi się wydaje, że Nexe nie miał kiedy tego zrobić, chyba.
Nexa już wyeliminowaliśmy z naszego krągu bodajże. Pozostał Junior, ewron oraz Diabeł.
Znaczy,
Ja teraz byłem z Nexe, chodziłem sobie z Nexe.
Ja cię mijałem nawet, Mandzio, przecież szedłem na strzelanie po drodze, jak ty wychodziłeś.
Dobrze, ewron, ja mam do ciebie pytanie.
Skąd, Skąd ja wychodziłem?
Gdzie ty byłeś?
Gdzieś byłeś przy strzelaniu, nie wiem, czy wychodziłeś dokładnie ze strzelania, ja sobie zrobiłem
Pomyliłeś mnie, diabeł. Nie, ja byłem ponownie w specimenie.
A, to był Nexe w takim razie. Nexe, ty mnie widziałeś? Widziałem kogoś, może to
Widziałem cię, jak wchodziłeś do meteorytu, sprawdzałem, czy tam kogoś nie mam, żeby go nie sprawdzić czy coś.
Strzelania. No.
Potem poszedłem porobić, zrobiłem korbki i z korbek wróciłem, no skończyłem rundę na Witalsach, gdzie...
To może
Tak, Nexe robił korbki, potwierdzam.
gdzie
Ja nie wiem, no nie wiem, ja bym w sumie, znaczy tak, Mandzio, ty kogo masz jako y, alibi?
Nexe, Nexe i wychodzi na to, że jeszcze Blaszka, ale Blaszki to ja nie widziałem, ale Nexe.
Ja Blaszki też nie widziałem.
Blaszka.
Ja w ogóle Blaszki cały mecz nie widziałem, a reportuję się, a możliwe, że to jest jakiś, a ty Nexe, bo ty teraz na Vitalsach przyszliśmy, ale w sumie przyszliśmy dopiero co? Bo w teorii to mógł być self-report, tak od biedy, no bo musi, no jak jest dwóch killerów, no to musimy kogoś,
Mhm. Znaczy-
Powiem tak, e, ciało było znalezione przy dziurze, więc obstawiam, że po prostu impostor wszedł do dziury i się teleportował znowu.
No to,
A gdzie? Na O dwa?
Na O dwa przy drzewku.
Panowie,
A jest ktoś przy elektryku teraz? No bo tam jest chyba połączenie tam na górę, prawda?
Ta.
Tam jest połączenie chyba na kamery, no.
To jest połączenie do kamery.
sensie- Ja powiem tak.
No ja byłem z Nexe przy Vitalsach teraz.
Rundę wcześniej, Rundę wcześniej Mandzio i Diabeł mogli mnie zabić w każdym momencie, nie zrobili tego, no ale z drugiej strony było nas trzech, więc ktoś mógł się kryć, e, więc nie jestem pewien.
Ja byłem cały czas w Medlabie praktycznie.
A co do Blaszki, no to ja go spotkałem w tych pierwszych sekundach rundy, więc to równie dobrze, no wiecie, mogło jakieś alibi być, no ale nie mam pewności.
No nie możemy nie zagłosować chyba na kogoś. Tak? Tak, no nie możemy nie zagłosować.
Junior, a ty może kogokolwiek potwierdzić, albo ty diabeł. Dlaczego diabeł nie możesz nikogo potwierdzić tutaj?
Ja wiem, chyba, Ja wiem chyba, że ktoś ze mną do meda
Ja Nexego widziałem.
Bo ty zawsze masz kogokolwiek do potwierdzenia, teraz nie masz absolutnie nikogo.
poszedł, ale nie jestem pewien kto.
Tylko Nexego widziałem e, przez tą rundę, więc ciężko jest mi kogokolwiek potwierdzić.
A w poprzedniej?
Poprzedniej ciebie i Nexego. Widziałem was dwójkę tylko. Praktycznie cały czas Nexe.
Dobra, panowie, mamy dziesięć sekund.
No ja miałem zaryzykował, że Blaszka self-report, tylko dlatego, że już musimy.
To mógł No.
Ja osobiście głosuję na Diabła, dlatego że po prostu zazwyczaj Diabeł ustawia wszystkich po
Nie.
Dobra, Diabeł.
kątach, ale dla mnie to jest i tak random vote.
A, jestem trochę-
Musimy.
To i tak jest random vote, ponieważ nie wiem na kogo.
Ja
No, jest random vote trochę.
Nikogo nie podejrzewam, zatem przepraszam Diabeł, że na ciebie padło.
ale- Easy, easy, easy.
Jeżeli jesteś impostorem, to przepraszam. Jeżeli nie jesteś, to też przepraszam.
A, wywaliliście mnie, proszę bardzo. Dobra, to sobie ustawię akurat rzeczy, kozak.
Okej.
Powiem tak, widzowie, jest mega ciężko. Jest po prostu mega bardzo ciężko jest, jakby, no jest przerąbane tak naprawdę. Jeśli diabeł nie był tym, no to jesteśmy F tak naprawdę, bo wystarczy im tylko jeden kill. I nikt nie poszedł w ogóle naprawić światło przez całą rundę. Nie jest zbyt dobrze. A, a ja chcę robić questy, żeby chociaż te questy... Nie, nie zdążymy na questy. No chyba...
Mandzio, tą krew na sobie.
G G.
A, ewron
Eee.
Ale Nexe to wow.
Nexe jak sobie zbudował.
Czajcie to? Strike dwadzieścia S.
Nexe Zbudował sobie- Nexe miał idealne alibi, co nie?
Nie, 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 bardzo, nie, nie było w ogóle nigdzie.
Każdy go potwierdzał.
Ja
Dobra, e,
Perfekcyjne alibi.
W sumie to-
jak mnie ktoś jeszcze raz zabije, będzie walony do końca.
To znaczy, to, znaczy, to była tak niefortunna runda, że ja absolutnie niczego nie spieprzę.
Wiecie, wiecie, jak wyglądała pierwsza runda?
Ja tutaj zagrałem całkowicie jako crewmate.
W pierwszej rundzie Nexe nikogo nie zabił.
To ja wam powiem, to ja wam powiem, kto spieprzył. Spieprzył Junior, ponieważ przebiegłem na juni- przebiegłem po Juniorze, jak zrobiłem Zachę, żeby nikt, bo widziałem, że chłopaki idą wprost.
Ale było ciemno, ja nie widziałem, że ktoś przebiegł, nie? Nawet nie zwróciłem
Ale
Ja uważam, że ja spierdzieliłem, ponieważ ja trzy razy robiłem Simon Says, za pierwszym razem nie dokończyłem, za drugim razem się pomyliłem i za trzecim razem musiałem powiedz jeszcze raz naprawić. Zatem ja przez to nie mogłem z nikim biegać i ja spieprzyłem to.
To nie dołączył?
A ja broniłem Ewrona i mnie zabił od razu po tym.
Ja, ja, sorry.
Dobra, startuję.
Dobra, moi drodzy, dzięki za oglądanie i co? Trzymajcie się, do następnego, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji i co? Bye!